Cześć, siemano, z tej strony AgroKuba, witam was w kolejnym odcinku z serii Na Polskiej Wsi, a w dzisiejszym odcinku jest ze mną Mati.
Elo.
<laughs> I w dzisiejszym odcinku akcja Kiszonka. I trochę ten nasz budżet, <laughs> Mateusz, za mały jest. Może, może zaprezentujemy, co kupiliśmy.
Cicho.
Co, Mati?
Nie widzę cię, nie dostasz mi do pięt.
<laughs> Ja widzę. Ogólnie to tak, kupiliśmy z Mateuszem takiego, no Mateusz to kupił, Grubera.
Co ja? Kurwa.
I nie wiem, skąd on ma dostęp do mojego konta, <laughs> wziął czterdzieści tysięcy kredytu.
Mm, się zarabia się ma, jest?
Gdzie ty masz ten traktor?
Tyłu.
Tutaj na pryzmie traktorek. Co, co to jest?
Nie.
To jest du, du, Deutz-Fahr.
Deutz-Fahr, Agrostal, Stele siedemdziesiąt jeden.
Ile to ma kunia? sto?
Stówkę.
Stówkę, a tam jeszcze od sąsiada pożyczyli mi Jaguara, ale to nieważne. I, i coś jeszcze kupił do niego.
Chodź.
Pugani?
Chodź.
Kurwa, jak ty biegasz.
To. Tu stoi pięknie ładnie. Nówka funkiel.
Ogólnie tak, kupiliśmy gruber, sprzedałem tego mojego starego drapaka, sprzedałem puk i będę... Raczej siuntki jeszcze nie będę sprzedawał, bo mam paszowóz.
E, a wiesz skąd, z jakiego kraju ten pług jest?
No.
Skin Blizzard.
Ja pi- Ale, ale żart.
He,
To Mati, my się bierzemy za koszenie, nie?
Dałaj tym kalamoku.
Ile ty jeździsz nim na godzinę?
Tyle ile fabryka dała.
Czyli siedem na godzinę?
Dyszkę.
Dyszkę?
No a hopie, to Jaguar.
No to jak już chcesz, to już co twojego sąsiada, ale...
No, jak się rozwala, to będę płacił swoje.
A, ale, ale, <laughs> ale pewnie wszystko pójdzie na mnie, zając życie.
Proste, że tak.
Mamy rozrzutnik, nowe burty kupione. Oczywiście.
Ze sudołu wyciągnięte.
Cicho siedź.
I pomalowane.
Musi być. Kuźwa, było zardzewiał, sam malowałem. Gałganie. Miało być... Yy, i czekaj, ja nie wiem, jak to kosić. Jak to jechać.
Szybko.
Czekaj, ja, ja ustawiać. Sobie ile tu... Czekaj. O, o, będzie git. Czekaj. Czekaj chwilę. Ty stój, Mateusz. Tak zrobię i tak. No jedź. Jedź tym. Chyba z tego nic nie będzie. Mus muszę gazu użyć ręcznego. No. Ile ty jedziesz na godzinę w końcu?
Rozpędzę się, pomału, to jest roski sprzęt.
No widać właśnie. Jedziesz wokół?
No.
No czekaj.
Bez poprzeczniaka.
Bez poprzeczniaka?
No a po co masz tu zawijania?
No jak już chcesz. Może przy dupcu.
Ale tu dziury na tym polu, czekaj.
Spokojnie złapię cię przecież.
No nie wiem, ja nie, ja ostatnio, żem kosił, to jednorzędówką u sąsiada my robili.
No, w Kieleckim. dziewięć na godzinę jadę jak coś.
Mam siedemdziesiąt procent.
No i git.
I chłopie, ten odcinek już mam cały tydzień, nie?
Kurde, bele mole.
Co?
Gaz się rozwalał w tym.
Kurczę, jak ty?
Trzeba będzie na kanał do sąsiada jechać.
No jedzie jeszcze, mam dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem. Dobra, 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 już będzie, będzie, stój pan. A gdzie, czekaj, ja muszę się przez ten, ten gaj, muszę się... Czekaj, bo ja nie przydupcył żadne drzewo. Na środek sypać, nie?
Nie wiem. Na bok.
No gdzie tam bok robi?
No jak nie?
O kur... Ty! Już myślałem, że na bok to sypię.
Dobra, lecimy teraz od tej strony.
Ty tam nie koś nic.
Sarna! Dawaj ją.
To, to nie The Hunter, chłopie.
Nie znasz się.
To wszystko można w tym farmingu.
Suche, mokra, idź. Tak.
Jak ci może być kiszonka sucha, chłopie?
Szybko. Elo.
Bo żeby tu żadnego drzewska nie było.
A już myślę, że będziesz cował przez to.
Nie.
Szkoda. Wiem, bo ty nie umiesz.
Chciałby. Redukcja na dwójkę.
O.
Panie, jedź pan.
O kurde, ten bieg.
Zacapło za bardzo, nie?
O, lak.
Daj siedem na godzinę, będziemy sobie jeździć siedem. No siedem, osiem. Bo tak fajnie nawet się jedzie.
Dziewięć lepiej.
Chłopie, ja nie, nie mogę ten dostosować. Weź zwalnij, bo ja jadę osiem cały czas.
Przecież ty możesz jechać osiem.
No ja jadę osiem.
No, no dobrze.
No, a ty ile?
Dziewięć.
To się kur... kur...
No mioka, a idź w piździe, tak robot.
Nowe... Nowe łopony, kurwa. A wiesz, że...
No, z dziewiątego ósmego.
A wiesz, że mój tata miał takie same? Że prawie mu... O kuźwa, ty tam jedziesz. Że prawie mu kombajnista wjechał w ten? W oponę?
No jedziesz, ty baranie.
Jak jeździsz?
Widzisz, jak pięknie posiane, Bożem siał.
No.
Chłopie, jak już dawno przy kiszonce nie jeździł.
Dziki tu były.
Cicho siedź. Tu nic nie było, to była trutka na mysz. I pastuch.
Chyba zamiast nawozu.
Ty kur... Ale jesteś hejtel. Ej, mało tej ki...
Oj, te oj, te.
Ej, mało tej kiszonki.
Kogo my tu mamy?
Ej, mało tej kiszonki. Dobra, stój pełne. Ej, mało tej kiszonki.
Co?
Mało tej kiszonki będzie.
Już pełne! A idź.
dziesięć ton, chłopie.
Ja żem przyjął na usługę, a tu.
Ile tu będzie? dwadzieścia ton? Może? Ale będziemy te myra kręcić.
No. Sarna! A kuzina odmiało, biało.
O, proszę bardzo, białe tekstury. Dobrze tam sypie?
Nie.
No, co chujowa. Kurwa, pięć.
Ty!
Co?
Dużo tun jest już.
Co mówisz?
A moje oko osiemnaście tun już jest.
Nie drzyj pizdy, ja cię słyszę.
dziewiętnaście tun.
O Boże, ale...
dwadzieścia.
Tu, tu masz wyskocznie dla Deutz-Fahra.
Ty tu nie podjedziesz.
Chyba.
Co za łosiu go zgasił? Ma chodzić.
Ja jeszcze sobie pojadę ten. Bo... Co ja miałem robić? Pojadę gruberować tym żetorkiem.
Jedź.
Tym nowym gruberem. Ty będziesz ubijał?
No to ja nie wiem, czy on sobie poradzi z tym nowym gruberem.
Raczej sobie poradzi. Później...
Ja go wymaga sto koni.
Ile?
Setka, a co?
Man.
Mało?
Ty, a ty będziesz... Zostawiasz na razie tą sieczkarnię u nas, nie?
No.
Dobra. Masz mi oko.
Ja nie to mogę od sąsiada poż... Gut, to jest sieczkarnia.
Panie!
Ona nie zawraca w miejscu.
Ona powinna zawracać miejsce.
Oj, rów. Ty, na raz, pa.
Ty, ty, hopie, ja się tu muszę wykrycić.
O, luks. Pa, na raz.
Jedź, no, o dzięki, pomogłem.
Jezus Maria.
Ty, na raz.
Wow.
Kurwa, ale tyrpię nim. Dobra, jadź pan. No i koniec. Raptem tej kiszonki było dziewięć minut. A jak jeździć, baranie?
I mamy ile? Ponad dwadzieścia pięć tonni.
No. Może.
Będzie.
Ile tam masz?
Bo kur... pięć ton prawie że równo. Chłopie. Weź pan.
Prawie że?
Matko, jak ja wyjadę stąd.
Ile jeszcze?
Co ile? Co ile?
Ile masz jeszcze?
Tonę. Dobra, dobra.
dwadzieścia pięć sześćset.
dwadzieścia pięć sześć.
Trzy.
Dobry wynik. Dobra, ja se tu w gaju zostawię ten rozrzutnik.
Dobra, to ja pougniatam trochę. Hejter, hejter, kogo my tu mamy?
Dobra, zamknij mordo.
Jestem duży, a ty jesteś mały.
Prawa autor autorskie, kuźwa mać.
Gówno, prawda.
Ogólnie tak, bizonek już jest umyty, przedmuchany przez Mateuszka. Nie, Mateuszek?
<clears throat> Ta, bez kompresora?
To kerszerem był.
Dła... Jezus Maria, dmuchany kompresorem.
Eee, ty.
Oj, kogut, kogut.
Ty, jest problem. Chodź tu.
<gasps>
Co zrobiła?
Nic.
Ej, chodź tu, bo ja nie wiem, czy to uciągnie, to, ale to tak szczerze.
Co?
No chodź, zobaczysz.
Poczekaj.
Co? Matko, ale się wpasowała sieczkarnia.
Dobra, odę.
Dobra, jadę. Próbujemy.
A nie, to przyjadę do czarem.
Idziemy po łorce, zrobimy. I cyk, czwóreczkę.
Cyk na dwa koła do czwór.
Ja, ja muszę tego zetorka jeszcze do chłopaków oddać. Żeby mi go zrobili na szybko skrzynię.
Ej, przykryć od razu?
Jo! Bo już nie ma nic.
dwadzieścia siedem. Jezus, będzie po twarzy mojej.
Naszym?
No, gówno, moje.
Moje, moje, nasze, wspólne.
Ja kupiłem.
Za moje pieniądze z banku. Gałganie. Dobra.
Jakim cudem. A ja, jak ja wziąłem kredyt, a ja, a ty musisz mieć podpis, żeby wziąć kredyt.
Co musisz mieć?
Muszę mieć podpis twój, żeby wziąć kredyt.
A ty jeszcze umiesz podrabiać. W szkole tak samo było. Ty żeś wszystko podrabiał.
Wakacje, nie, ja gadam o szkole.
Ale wcześniej w szkole. Eśku, to się wszystko podrabia.
Nie znam innej szkoły.
Ile z tym jechać na godzinę? Dwój.
Tyle ile fabryka dała.
A pojadę jedenaście. Chłopie, idzie. Trójeczka. O, piętnaście idzie. Proszę ja cię bardzo.
Urwie.
Daję radę. Tutaj mamy już zakultywatorowane.
Będzie było gruba.
Siuntką. Tu się kultywatorowało pięknie i...
A tu nie trzeba dać tego środku?
Co ty chcesz?
Tego środku nie trzeba było tu dawać?
Ale jakiego środku?
No ten.
Na komary? <laughs>
Gdzie jest komar?
A nie chwastobójczy?
Gdzie jest chwastobójczy? Chwasta można powiedzieć.
Ale na, ale na co?
Na kiszenie.
Matko bosko, to trzy tysiące kosztuje. Popatrz na nasz stan konta.
Co? Kredyt dwa tysiące jeszcze.
Powaliło cię? Babka mnie zabije.
Ale to szybko ugniatanie idzie.
<laughs> Też. Boże nowy traktor.
osiemdziesiąt procent.
Boże nowy traktor Gałganie kupił.
Nie wcale, to nie dlatego, że ja dwadzieścia na godzinę poproś mnie. Nie dlatego.
Ty, ile ten traktor sam tak kosztował?
Eee, trzydzieści trzy i pół.
trzydzieści dziewięć? trzydzieści trzy? O, bo, bo tyś go kupił z pługiem i z turem.
I pół. No.
No. Dobrze mówię.
A pług do wymiany, bo to ruskiego.
My, chłopie, dwunasta w nocy, a my gramy.
To jest dwunasta noc.
A która godzina?
Idziesz tu przyjść?
A po co?
Na wielki moment.
A zakrywaj tam.
Zamykania pryzmy.
Zakrywaj. Jeszcze nie raz to będzie pokazane.
I R S. Ja zobaczę, jak ci idzie.
I co za... Chłopie, już trzeci przejazd dwa. Trzeba było rowerkiem przyjechać.
Halo?
Cześć. Fajnie, nie?
A tu nie ma... Aha. Tu nie ma modu.
Na co?
Pasażera.
Nie, ale w nim i tak nie ma. Ty, a możemy dodać? Ciekawe, czy będzie.
To i twarza będzie.
Ty byś się, chłopie, mógł ponagrywać tu.
Tu, taki kurz.
A ty zębów nie myjesz, to ci w zębach zostanie. Aha. Ty, to my nagramy kolejny odcinek, nie? To już mam plan na kolejny odcinek.
Ale storty uwalone, dopiero błanówka w kinówkę, funka. Jakoś tak.
Nówkiel, fiunka.
Jo.
Powiem ci tak, będziesz robisz się w następnym odcinku Deutschem.
Jak będę.
No to zaraz.
Chyba ci podupcyło.
Jak masz czas.
Ja muszę spać, ja muszę to stać. Do praktyki.
Ta, no praktyki. Ty, ale dobrze idzie, nie?
Nie, gównianie, dojść by lepiej szedł.
Gdzieś by to iść w takim chłopie czymś. Proszę mnie tu kurwa.
Miałeś ra... Miałeś rację, żeby kupić agromasza czterometrówkę, dobra.
Ale nie agroma, ja nie chciałem czterometrowego.
Jak nie?
Ja chciałem, ja chciałem trzy i pół.
Chciałeś. Jak cztery.
Yy, na zdrowie.
Dzięki. Do sąsiadowi świnię zakosić. Przyjdę się na obiad.
No to i... Boże, na obiad, na kolację.
Daj mu iść. Co tak wolno? Wolno, bo Volvo.
<laughs> Volvo.
Wolno, bo Volvo, bo, bo mu wolno.
Bombów. Nie jąkoj się. Ja wiem, która godzina.
Twoja ostatnia. B.
Chłopie, w Zetorze już jest
Dwa i pół litra.
nie dwa i pół litra, tylko jest trzy... A, nie, dolany jest Zetor do pełni.
O kurde, trzy litry?
trzy, trzy kropka siedem motogodziny jest, chłopie.
A gdzie to wozisz te trzy litry tam w tym? Tam nie ma tyle miejsca w kabinie.
Jest tam z tyłu. Pod, sie-, pod sezonkiem, a my już będziemy kończyć, Mateuszek, więc w tym odcinku na tyle.
Ja podświetlenie.
Trzymajcie się na razie, cześć. Mateusz.
Nara.